Siemano, z tej strony Szprytny, a to jest kolejny odcinek Drogi do Gwiazd numer cztery. Zobaczycie za moment, co stało się z moimi coinsami. Oj, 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 będzie naprawdę grubo. Tylko pięćdziesiąt trzy coinsy na moim koncie, a to zna oznacza, że kupiliśmy zawodnika. Jakiego? Za ile, o tym właśnie za moment się przekonacie. Tak, zgadza się, jest to Marco Reus, który kosztował nas dziewięćdziesiąt trzy tysiące monet. Czy się opłacało? Ocencie sami, piszcie w komentarzach. Ja zamierzam wypróbować tego zawodnika w FIFA trzynaście. Spisywał się dla mnie bardzo, bardzo dobrze, chociaż kosztował mnie dużo, dużo mniej. Także widzimy się w kolejnym spotkaniu. Tak prezentuje się karta naszego nowego zawodnika, czyste konto, także bilans rozegranych meczy, bramek, asyst będzie tylko i wyłącznie u nas jako pierwszy wpisany do rejestru tego gracza, a tymczasem tak prezentuje się nasz skład z Bundesligi. W przyszłości zamierzam na bramce postawić Neuera i to będzie nasz kolejny zakup, a na środkowym pomocniku defensywnym pojawi się chyba Schweinsteiger, no chyba że macie inne propozycje co do zmian w moim składzie, chociaż wydaje mi się, że ten jest jak najbardziej optymalny, tym gra mi się świetnie. Środkowy pomocnik ofensywny, no tutaj być może mógłby pojawić się ktoś inny, tylko Götze. Statystyki nic niby ma troszeczkę lepsze, niby overall jest większy, ale niewiele różni się od Mkhitarjana, jest o wiele droższy, także ocencie sami. My tymczasem zabieramy się za pierwsze spotkanie. No i mam nadzieję, że Marco Reus będzie świetnym zakupem. Za moment również damy mu jakiś styl gry, o ile takowy posiadamy. Okej, znaleźliśmy styl gry dla naszego zawodnika. Lewy pomocnik Marco Reus jest to obecnie chyba drugi po Robercie Lewandowskim, a nie, jednak pierwszy, najdroższy zawodnik w moim klubie. Robert Lewandowski kosztował mnie sześćdziesiąt siedem tysięcy coinsów i w moim klubie no, gra bardzo, bardzo przyzwoicie. Ma sto sześćdziesiąt siedem występów, sześćdziesiąt dwie asysty i, przepraszam, sto sześćdziesiąt siedem bramek i trzysta siedemnaście rozegranych meczy. Także całkiem nieźle. No i cóż, widzimy się i słyszymy w kolejnym spotkaniu.
Znaleźliśmy przeciwnika numer jeden. Moja przerwa w, od gry w FIFA czternaście była kilkudniowa, także mam nadzieję, że nie pójdzie mi tak źle. Skład całkiem przyzwoity, no i mam nadzieję, że sobie z nim poradzę. Zdobywanie bramek w tym meczu rozpoczyna dla nas Robert Lewandowski. Trzecia minuta i gol na jeden do zera. Świetnie wykorzystana sytuacja strzelecka i mam nadzieję, że tak będzie przez całe spotkanie. Nie myliłem się, świetna dyspozycja również w tym meczu Aubameyanga zdobywa gola numer dwa w szóstej minucie spotkania. Po dośrodkowaniu główką zdobywa gola. Kilkanaście minut potem, a dokładniej pięć minut później, jedenasta minuta spotkania, ponownie on, Aubameyang i jego demoniczna prędkość, gol na trzy do zera. Przeciwnik rozbity i mam nadzieję, że się nie podniesie, choć próbował jeszcze swojej szansy, ale świetną interwencją popisuje się Adler, cały czas trzy do zera. No i to jest chyba gwóźdź do trumny, dwudziesta czwarta minuta, Aubameyang, hat-trick, klasyczny hat-trick w jego wykonaniu, gol na cztery do zera i w tym momencie przeciwnik miał dosyć, rage quit, udało nam się, trzy punkty trafiają do nas i w tym odcinku to jest wszystko. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z futa, lajkujcie i oczywiście udostępniajcie oraz subskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia, cześć!